Dobra, to sobie myślałem, czy wracać, kurde, na letni kokona, zostawić furę i Ubera zamówić, ale tak stwierdziłem, że kurwa Uber i tak na letnim będzie jeździł.
Do 20 to masz spokojnie jeszcze jazdę.
Olszewski, Taraszewski Stanisław, stół numer 2.
Potem przywozi.
No ale jak tam
Taraszewski Stanisław, Olszewski, dwójka.
lodowisko.
A rano mogło być ciekawie później.
I tak dobrze, że tu dzisiaj przyjechałem, bo pierwotnie chciałem do Komorowa, bo tamtymi drogami to bym się wyjebał na drzewie, kurwa.
No nie, no to
Bym jechał tak szybko.
Nie liga.
Paweł ma z tymi kalendarzami, to on zawsze coś daje. Ja daję matce, ona szczęśliwa, bo ona jeszcze w analogowych czasach żyje, więc...
To co to za specyfiki?
Elektrolity i magnes. Ja akurat są też zejść.
Czyli zastrzyki po turnieju dopiero.
Nie, przed turniejem, ale to jest przed jednorazowo jeszcze cytrulina plus ta kreatyna.
Nie, w porządku, ale kreatynkę to ja też biorę od
W porządku, ale taka była.
Tak, mówię, nic.
dawna, bo to kreatyna to zdrowa dla każdego.
Tak jest, nic, żadnych cudów niewidów nie biorę.
Daniel zagrał?
Zaręba młody zagrał.
Co chwilę.
No wiesz, młody będzie teraz
Jankowski Zaręba, proszeni do jedynki.
O, on napierdala dobrze, ale bez przesady.
No.
W sumie nie no, siłę już ma, to na lody Daniel nic nie zrobi.
Codziennie koktajl z białeczka. No, jak nie wieczorem po sesji treningowej.
Wszystko jest przemyślane.
Musisz uważać, bo to wiesz, kurde, przybierzesz na masie, to na szybkości stracisz.
No właśnie teraz straciłem na masie, zyskałem na szybkości, tylko straciłem na sile też trochę. No i dlatego teraz idę w białko i kreatynę, żeby trochę mięśni odbudować.
Teraz sterydy w dupę trzeba po prostu. <laughs> Z powrotem.
Bez przesady.
A jak bez przesady? Stallone potrafi. Aż jakiej córki urodził. To bierze się znikąd.
No, wiadomo. No to nie był Piotrek jeden twój?
Co prawda nie grzeszy inteligencją, ale... <laughs>
Piotrek ten kalendarz jeden twój nie spożywał?
Nie, chyba do plecaka schowałem.
Nie. Masz, no?
Nie, sołtys miał podartą torebkę, więc też nie jego.
Bo ja tak sobie włożyłem, ale mój leży na topie moim, więc to nie jest mój.
Jankowski Zaręba, proszeni do jedynki.
Robił ze 630, to już widać, że firma w Polsce zarejestrowana jakaś. 630 to chyba pod Zakopanem, kurwa. Może się nagi robi.
Patrz. To Zaręba go teraz z ligi wygryzie. Zaręba to już w ogóle nie zagra.
A ja i tak gra.
No właśnie, dlaczego?
Nie wiem, bo jeździł z nimi wszędzie, woził ich, a nie dawali mu grać i wszystko jedzie na to no i słusznie.
Oni go nie puszczali. No właśnie. Ja to się dziwię, że on ze 3 lata temu nie odszedł z ligi, tylko spróbować, bo przynajmniej u nas by już grał. Jaki krzyku z tym piaseczkiem był, no.
Kurwa, dziewiąty kant chyba, no.
Panie Krzysztofie.
No to Pasieka to też mu się przygrało trochę.
Nie, ja, ty wygrałeś tutaj. To akurat trzeba powiedzieć. Czasem możesz łatwiej ograć niż gładko.
Też prawda.
Jak trafisz je oba.
Też prawda.
Jeszcze na spój niedawno z Ostapem nie wygrałem, założyłem Zbierał na seta na mnie, blisko stary.
Stół numer 10, Błażej Hołys.
Mówię, co ty kurwa, coś ci się odjebało, mówię, człowieku.
Rewanżyk, tak. Znaczy rewanżyk, drugi raz pierdol, wstawaj i do domu.
Nawet piłki mi nie podawał, tylko kopał na koniec. Z kim? Z Grześkiem? Grzesiek już oldboy grał dzisiaj to.
Ja już też grałem, już właśnie mieliśmy okazję grać, także.
No dobra. Przewaga się skończyła.
Chociaż dziwne, dziwnie mi się gra w takich kategoriach.
No nie?
Zawsze to człowiek myślał,
Ja jeszcze się nigdy nie zapisałem, chociaż
kadet to już wysoko, nie? A tu kurna old boy. Nie.
zawsze się chciałem zapisać, jak skończę 40, ale na spójni za wcześnie, tutaj za wcześnie.
Jak przyjdziesz na turniej i nie gra, to jest najgorszy move.
No kiedyś pójdę na maraton. Old boy i old boy. No jebie, kurwa, cały dzień taki nasmarony, to ja potem się domyć nie mogę.
Gra przy bardzo. O, przepraszam, aż tak to nie chciałem. Dobrze, że na 11-9 w piątym secie. Przepraszam, nie chciałem.
Widziałeś to, co ja? Myślałem, że miałem przewidzenia, ale...
Nie.
<laughs> Chciałem się chwilę zastanowić, czy się to wydarzyło.
Matko, przepraszam.
Zagrał ładnie.
Tylko tak gram.
A tutaj czy?
Co tam, panie Mariuszu, wygrywasz coś?
Nie mam dzisiaj siły w ogóle grać.
Też przegrałeś? Nie zagramy.
Tylko Fojtłopa ze mną dzisiaj.
Dużo czasu na fryzury teraz za dużo czasu zużywasz.
A ja wczoraj się skręciłem na spójni tam.
A gdzie byłeś? Na obojach?
No, na młodszy.
Młodszy.
Ale kurwa silna ekipa tam była.
No widziałem na zdjęciu, że tam nie było, wiesz, nie było słaby. Bo jak często ciężej wyjść z grupy niż na Open, kurwa.
No.
Nie przychodzą ludzie przypadkowi.
Tam starzy wyjadacze.
Ładnie.
Oj, blisko, blisko, blisko.
Więc.
Było blisko.
Dawno to nie było gdzie podchodzić nawet.
Cieszę, że coś tam nakupiłem.
W porządku.
Także dzięki.
Nie ma popsi. Że jeździcie na turnieje.
Nie, wiesz co, teraz jesteśmy po dłuższej przerwie.
Ale trzeba grać. To są dobre wariaty, kurwa. Ja czasami nie dopiję tych 3 dni, ale powiem ci, że na turniej, kurwa, to jest... Ja to jestem w szkole przy nich.
Ja to mam kurwa szczęście tych świn. Trzy akcje, dwie.
Kurwa, pora rolnikiem zostać. Na Wilanowie mieszkasz, to już zawsze masz blisko do pola. Kurwa, teraz ja bym do pola trafił. Jeszcze to w powietrzu.
Celik Dubiniak, stół numer 8. Dubiniak, Celik, ósemka.
Kurwa, no to ja bym kurwa czego to
Co?
Siódemka, może być siódemka, proszę bardzo. Celik Dubiniak, siódemka.
Jak?
No to
No, Dubiniak to co grał?
Przegrał.
Z kim?
Ze mną.
Ujebałeś go? A, kurwa, królu złoty, tak cicho siedzisz, nic nie mówisz. Kurwa.
Zmęczyłem kurwa, ale grałem.
No ładnie, ładnie.
Kurwa, no bo takie błędy robię.
Taki też chyba nie jest poznany talent.
No.
Trochę pajac taki, bo widać, że kurwa.
Nie, on akurat nie. Ale też jest, bo na seniorach też byli z Nadarzynia. Widać, że troszeczkę spompowany jest.
Na wspólnie jak czasami widzę, jak gra, to tak pracuje, może to taki turniej dla niego.
Tutaj gra tak, nie wiem, ze mną wczoraj zagrał, no ja wiem, może 50% tego co normalnie. Teraz Nadarzynie to tego, Borysa Maciejskiego prawie że poleciał.
Tak?
No tam 3-2 było minimalnie.
A to na tych, na starszych, nie? Na seniorach.
No na seniora, na seniora.
Potrafi to potrafi, po prostu nie zawsze mi się chce.
No ale już taki wiek, kariery nie zrobisz. To i granie się liczy. Brawo Erdal! Brawo Erdal! A, to nie ty zdobyłeś ten punkt. No, kurwa, jeszcze chyba bawiłem końcówką do turnią. Nie no, ale tyle stołów, stoły podają, a nikt nie gra.
Zblokowało się no gra.
Wpadłem to na półtora godziny później.
No ja czekam na półfinał Jankowski jeszcze grał z Zarębą. Jakby wygrany.